Witam Państwa. Znacie takie powiedzenie, najlepszą formą obrony jest atak. Były minister spraw zagranicznych z ramienia Platformy Obywatelskiej Radosław Sikorski postanowił wytoczyć powództwo cywilne. Dla kogo? Dla szefa PiS-u Jarosława Kaczyńskiego. I o co? O jego wypowiedź dotyczącą katastrofy smoleńskiej, w której zginął jego brat. Akurat tak się składa, który był prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Przeczytam, drodzy Państwu, Wam artykuł z Wirtualnej Polski pod tytułem Sikorski pozwał Kaczyńskiego w sprawie katastrofy smoleńskiej. Domagam się, aby stanął w prawdzie. Jak wygląda ta prawda według Radosława Sikorskiego? Zaraz się przekonamy. Radosław Sikorski pozwał Jarosława Kaczyńskiego. Zdaniem byłego ministra spraw zagranicznych prezes PiS podał w kilku wywiadach nieprawdziwą informację w sprawie katastrofy smoleńskiej, którą naruszył dobra osobiste. Sikorski domaga się przeprosin w mediach oraz 30 tysięcy złotych na rzecz organizacji społecznej. Domagam się od prezesa Kaczyńskiego, aby stanął w prawdzie smoleńskiej, tej wielkiej i tutaj w tej mniejszej, napisał na swoim profilu na Twitterze były szef MSZ. Domagam się od prezesa Kaczyńskiego, aby stanął w prawdzie smoleńskiej, tej wielkiej i tutaj w tej mniejszej. W wywiadach dla portalu Onet oraz Polskiej Agencji Prasowej Jarosław Kaczyński powiedział, że Sikorski, pełniąc funkcję ministra spraw zagranicznych, cofnął notę dyplomatyczną w sprawie uznania miejsca katastrofy smoleńskiej za eksterytorialne i dopuścił się zdrady dyplomatycznej. Pozew dotyczy słów Jarosława Kaczyńskiego z wywiadu, jakiego 12 października 2016 roku udzielił Polskiej Agencji Prasowej. Prezes PiS stwierdził, że ale jest też sprawa wystąpienia zgodnie z prawem międzynarodowym zastępcy ambasadora Piotra Marciniaka do władz rosyjskich o eksterytorialność terenu, gdzie nastąpiła katastrofa. To rutynowa rzecz, a minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zdecydował się wycofać z tej decyzji. To bardzo poważna sprawa. Trudno sądzić, żeby została podjęta bez wiedzy i zgody premiera Donalda Tuska. Jest mnóstwo rzeczy, o których do tej pory nie wiedzieliśmy. Informacja o cofnięciu noty dyplomatycznej uznającej miejsce katastrofy smoleńskiej za eksterytorialne została przez Kaczyńskiego powielona w wywiadzie dla Onetu. Tym razem prezes PiS określił tę działalność Sikorskiego jako zdradę dyplomatyczną. W ocenie Sikorskiego prezes PiS tymi wypowiedziami naruszył jego dobra osobiste w postaci dobrego imienia, czci oraz godności. Były szef MSZ domaga się od prezesa PiS przeprosin opublikowanych w kilku mediach oraz przekazania 30 tysięcy złotych na rzecz organizacji społecznej Fundacja dla Polski.
Jaki może być komentarz, drodzy Państwo, do tego artykułu i informacji z tego artykułu wynikającej? Komentarz jest bardzo prosty. Otóż katastrofa smoleńska albo zamach smoleński to jest rzecz, nie ulega wątpliwości, dla państwa polskiego jako ogromna trauma, przestroga i cios. Natomiast wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego dla mediów pokazuje, w jaki sposób byłe władze, czyli Platforma Obywatelska razem z PSL-em, traktowały śmierć głowy państwa, czyli brata Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego. I teraz Radosław Sikorski uważa, że wypowiedź przeze mnie zacytowana Jarosława Kaczyńskiego narusza jego dobra osobiste. Drodzy Państwo, jeżeli istniała według prawa międzynarodowego możliwość wyłączenia spod jurysdykcji Federacji Rosyjskiej miejsca katastrofy smoleńskiej, czyli możliwość tym samym dania tam niezależnych badaczy, niezależnej komisji złożonej z ekspertów międzynarodowych do zbadania miejsca tej katastrofy i tego nie zrobiono, to co to jest według prawa polskiego? Według prawa polskiego jest to niedopełnienie obowiązków służbowych. Ze strony oczywiście byłego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. A niedopełnienie obowiązków służbowych, znowuż co to jest według prawa polskiego? To jest przestępstwo sklasyfikowane w kodeksie karnym, kiedy urzędnik państwowy, w tym przypadku w randze ministra spraw zagranicznych, nie dopełnia swojego obowiązku, czyli nie występuje z ową notą dyplomatyczną do władz Federacji Rosyjskiej, a także do organów międzynarodowych z postulatem ogłoszenia miejsca wypadku w Smoleńsku za eksterytorialne, czyli wyłączone spod jurysdykcji władz Federacji Rosyjskiej. Otóż, drodzy Państwo, kodeks karny formułuje przestępstwo niedopełnienia obowiązków służbowych, ale na tym koniec. Nie mówi, jakie to są obowiązki służbowe. I teraz Dlaczego ja twierdzę, że Radosław Sikorski popełnił przestępstwo? Dlatego, że jeżeli była taka możliwość ogłoszenia tego miejsca za eksterytorialne, podjęcia działań w tym kierunku i tego nie zrobiono, to Radosław Sikorski, drodzy Państwo, za to odpowiada. Wtedy śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej mogłoby być prowadzone przez prokuratorów międzynarodowych powołanych z ramienia na przykład Unii Europejskiej czy też NATO. I tego nie zrobiono. Natomiast bezczelność Radosława Sikorskiego polega na tym, że pozywa Jarosława Kaczyńskiego o powództwo cywilne naruszenia dóbr osobistych, że jego wypowiedź, że on cofnął tą notę, drodzy Państwo, to znaczy on rozumie to w ten sposób, że on ją napisał, a potem z niej zrezygnował. Drodzy Państwo, sprawa jest poważniejsza. Tak jak zaznaczyłem, to jest przestępstwo klasyfikowane w kodeksie karnym. On nie wykonał swoich obowiązków i według prawa polskiego powinna być prowadzona w stosunku do niego sprawa karna. Natomiast sąd cywilny takie powództwo natychmiast powinien cofnąć i sam sąd cywilny powinien przekazać tą sprawę po prostu dla prokuratury. Dlatego, że jego obowiązkiem jako ministra spraw zagranicznych było właśnie dopełnienie obowiązków. Sama katastrofa smoleńska, dlatego że zginęło w niej 99 osób i nie wszystkie te osoby były politykami. Byli przecież piloci tego Tupolewa, czyli ludzie po prostu w pracy, stewardesy, kobiety w pracy. Jedyne osoby, których mi tam, drodzy Państwo, na pokładzie tego Tupolewa nie żal, to ludzie naszego lewactwa, którzy albo sprzedawali się dla Rosji, dla Związku Sowieckiego, a potem sprzedawali się dla zagranicznych korporacji, a ich koledzy organizowali później, po śmierci Lecha Kaczyńskiego i swoich kolegów lewaków w tym Tupolewie, organizowali spektakl nienawiści pod kancelarią premiera na krakowskim Przedmieściu, gdzie stał ten krzyż ku czci ludzi, którzy zginęli w tym samolocie. I córka Jarugi Nowackiej, drodzy Państwo, w szeregach lewicy też występowała przeciwko pamięci nie tylko Lecha Kaczyńskiego, ale w ogóle wszystkich ludzi, którzy tam zginęli. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że to, co się stało, a jest określone w mediach jako katastrofa smoleńska, to był po prostu dobrze przygotowany zamach. Ja przypominam, że w lipcu 1943 roku, 1943 roku w Gibraltarze zginął polski generał Władysław Sikorski. Katastrofy lotnicze czy zamachy lotnicze to są majstersztyki zabijania niewygodnych ludzi i tym samym usuwania śladów zamachu jako po prostu wypadki. Utrudnianie tego śledztwa na różnych etapach właśnie miało temu służyć. Materiał wybuchowy można wykryć na szczątkach miejsca eksplozji wiele miesięcy od wybuchu. Taką dzisiaj mamy technikę. A przypominam, że w 2007 roku, czyli 3 lata przed dokonaniem tego zamachu, Agnieszka Holland, znana reżyserka lewacka, nakręciła film Ekipa. I w tym filmie Ekipa mamy wątek, w którym fikcyjny prezydent Polski ginie w zamachu lotniczym. A przypominam, że Agnieszka Holland jest pupilką Platformy Obywatelskiej, Bronisława Komorowskiego i całej tej grupy intelektualistów komunistycznych, którzy przez lata PRL-u mieli lekką pracę jako dziennikarze, jako pseudoartyści, pseudoreżyserzy, pseudofilmowcy i później w latach po 1989 roku dzięki Wałęsie znowuż mieli lekką pracę. Natomiast wygranie wyborów przez PiS spowodowało zwolnienia z tej pracy, zwolnienia z telewizji, zwolnienia z urzędów i tym samym ryk świń odpędzanych od koryta. Dlatego powstały takie twory pseudopolityczne jak Komitet Obrony Demokracji lub Obywatele RP. Obrażanie czci ludzi, którzy zginęli w sposób tragiczny, W wysokiej randze służby państwowej byłego prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego, no to świadczy o braku szacunku dla urzędu, dla państwa polskiego, ale i też dla zwykłej osoby ludzkiej przez tych ludzi, którzy w Polsce dzisiaj uważają się za opozycję pokazywaną w telewizji. Jest opozycja też niepokazywana w telewizji. Drodzy Państwo, Grzegorz Braun, Marian Kowalski, Paweł Chojecki. Jest opozycja niepokazywana w telewizji mainstreamowej i to jest właśnie opozycja. Na pewno opozycją nie są ci ludzie, którzy rok temu sprawowali władzę w Polsce. I należy się zastanowić nad tym, dlaczego 3 lata przed tym, co się stało w Smoleńsku, został nakręcony film Ekipa przez Agnieszkę Holland, który stał się proroczą wróżbą śmierci polskiego prezydenta. To na pewno nie był przypadek, a ci, którzy grają na śmierci Lecha Kaczyńskiego, to właśnie jest PO, Lewica, PSL, pseudodemokraci. Grają dlatego, że pamiętacie, że po śmierci Lecha Kaczyńskiego trzeba było rozpisać nowe wybory. I w tych wyborach startował jego brat Jarosław Kaczyński i Bronisław Komorowski. I media, które podlegają pod jednego pana, wspólnie grały na nutę, że Jarosław Kaczyński chce wygrać wybory prezydenckie, licząc na litość Polaków z powodu śmierci jego brata. To była bardzo perfidna gra, która na niskich instynktach wyniosła do władzy Bronisława Komorowskiego. I kiedy Bronisław Komorowski przegrał wybory w maju 2015 roku, zobaczyliście, kim on był. Zobaczyliście, kim on był, kiedy kraj obiegła informacja, że wraz z opuszczeniem Pałacu Prezydenckiego zginęły srebrne widelce, srebrne łyżki, specjalne telefony komórkowe szyfrujące, drukarki komputerowe, sprzęt elektroniczny, drogie obrazy ze ścian Pałacu Prezydenckiego, które pojawiły się na różnego rodzaju aukcjach internetowych. Zobaczyliście w tym momencie twarz Bronisława Komorowskiego i zobaczyliście, kto tym krajem rządzi. Kto tym krajem rządził? Noblista, agent Bolek, człowiek, który Zabiera ze sobą wyposażenie Pałacu Prezydenckiego w postaci między innymi, drodzy Państwo, sztućców. Aleksander Kwaśniewski jeszcze wcześniej, który był i w tej chwili jest znowu oskarżany o nieudokumentowane dochody, a przecież nie handlował narkotykami. On był szefem partii, która rządziła i współrządziła przez długi czas Polską, SLD, czyli co? Podejrzenie o handel ustawami. To wszystko jest bardzo smutne, a najsmutniejsze jest to, że ludzie, którzy są zapracowani każdego dnia, nie mają czasu, żeby to przemyśleć. I dlatego my, blogerzy internetowi, staramy się to robić, drodzy Państwo, dla Was, żeby w momencie pójścia na wybory byliście świadomi, z kim macie do czynienia i głosowali na przede wszystkim nowych ludzi i odsunęli ten układ. Bardzo groźną Platformę Obywatelską, PSL, Lewicę, która mało brakowało, nie weszła do Sejmu. No i w późniejszym rozrachunku PiS, z tym, że zamiast PiSu powinna wejść nowa partia, nowa struktura, którą wy jako społeczeństwo będziecie musieli po prostu stworzyć. I to jest celem między innymi moim jako wideoblogera.